Nigdy więcej nie mów nie.
W dniu Święta Flagi zorganizowano festyn rodzinny w Dąbrowie Białostockiej. Obchodzone drugiego maja święto budzi refleksję o szlachetnych kartach historii Polski, wypełniając jednocześnie wolny dzień pomiędzy świętami narodowymi oraz podkreślając obchody Światowego Dnia Polonii. Pomysłodawcą ustanowienia tego święta był dziennikarz Andrzej Zaporowski.
Dzisiaj spotykamy się na Święcie Flagi w Dąbrowie Białostockiej. To tutaj pod naszym Centrum Kulturalnym w Dąbrowie Białostockiej zorganizowaliśmy wspólnie z Domem Kultury festyn, taki pierwszy festyn w tym roku na świeżym powietrzu, po to, żeby się spotkać, żeby poświętować pod biało-czerwoną, tak jak tutaj zresztą widać dzisiaj dzieci mają mnóstwo atrakcji do, do tego, żeby spędzić swój czas wolny z rodzicami. Jest możliwość posłuchania muzyki na żywo w wykonaniu naszych wspaniałych dzieci z Domu Kultury w Dąbrowie Białostockiej. Wystawa winyli też można sobie pooglądać, pięknych, więc zapraszamy serdecznie osoby starsze w szczególności, żeby sobie wspomnienia odtworzyć. Ale też dmuchańce dla dzieci oczywiście, stragany, wata cukrowa, no nie mogłoby jej nie być, tak samo oczywiście popcornu, malowanie twarzy i różne gry, zabawy dla naszych najmłodszych, więc najlepiej spędzić czas w Dąbrowie Białostockiej na naszych festynach. Zresztą powtarzamy je bardzo często, cieszą się one ogromnym zainteresowaniem, więc myślę, że zaraz znowu się spotkamy na kolejnym e, takim festynie na terenie naszej gminy.
Przyjaciela we mnie masz, znam cię tak jak mało kto. Kiedy zechcesz, zawołaj, podam swoją dłoń. Wiem, co lubię, czego chcę, co rozśmiesza mnie do łez. Razem ze mną uwielbiasz śmiać się całe dnie, skakać w górę aż do chmur, śpiewać ile w płucach sił, zapominać się w tańcu, w radość rozpadać wir. Ciemną nocą w jasny dzień, ja przy tobie będę stać. Czas przemija, a nasza przyjaźń będzie trwać.